Dzień dobry, witam Was serdecznie. Nowy dzień, nowe przemyślenia, nowe światło. Oto wszystko czynię nowe. Żujemy słowo. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Dzisiaj od samego rana takie słowa słyszę w duchu. Słowa, które mówią napomnienie i umiejętność. Kiedy próbowałem złapać, co Duch Święty ma do powiedzenia w tej sprawie, wiecie co, to jest tak mocno powiązane z miłosierdziem. To jest tak mocno powiązane z tym, że każdy z nas jest powołany do tego, aby w ten sposób czynić miłosierdzie. Jest takie Słowo Boże, które mówi, jeżeli twój brat zgrzeszy przeciw tobie, idź i napomnij go w cztery oczy. I jeżeli ten brat się nawróci i pozostawi tą drogę, drogę grzechu w swoim życiu, pozyskasz przyjaciela. Przeważnie na to Słowo Boże patrzymy przez pryzmat naszej grzesznej natury. Ale grzeszyć to chybić celu. Grzeszyć to zrobić coś źle. I możesz na przykład źle zrobić swoją pracę, źle wykonać swoją pracę. I to przynosi gdzieś jakąś szkodę dla tego, dla którego pracowałeś. I myślę, że to jest bardzo ważne, że kiedy źle ktoś wykona pracę, to bardzo ważne jest, żebyśmy otrzymali taką informację od tych, którzy na przykład otrzymali taką usługę od nas, aby nam powiedzieli, aby nas napomnieli, aby dali nam szansę na poprawę. Bo przeważnie to, że coś źle zrobimy, bo przeważnie to, że gdzieś popełnimy błąd, nie wypływa z tego, że robimy to w jakiś sposób specjalny, zawiniony, ale wypływa po prostu z naszej nieumiejętności. I kiedy ktoś przychodzi i nas napomina, kiedy ktoś przychodzi i zwraca nam uwagę, daje nam szansę odwrócić się od tego grzechu, daje nam szansę na to, abyśmy wyciągnęli lekcję ze źle zrobionej pracy, ze źle wykonanej pracy, abyśmy na następny raz zrobili coś lepiej. I w dzisiejszych czasach tak naprawdę za wszystko, praktycznie za wszystko musimy płacić. Ale dobra rada i takie napomnienie płynące z serca, korygowanie tak naprawdę jest skarbem, za który nie płacimy. Zauważyłem coś takiego, że ludzie, którzy gdzieś tam w swoim życiu są fachowcami albo osiągnęli w czymś sukces, bardzo lubią dzielić się tym swoim doświadczeniem. Bardzo lubią podzielić się z innymi, którzy chcą słuchać, którzy chcą czegoś się nauczyć.
I dlatego też tutaj jest ta mądrość płynąca z posłania, z wielkiego posłania, kiedy Pan Jezus mówi do swoich uczniów: idźcie na cały świat i czyńcie uczniami. I teraz, żeby prawidłowo napominać w duchu miłości, muszę sam zobaczyć swoje słabości. Muszę sam zobaczyć, że wielokrotnie w swoim życiu zarąbałem, coś źle wykonałem. Muszę to zobaczyć. Ale niestety przez to, że tak mocno utożsamiamy się z naszą naturą, tak mocno utożsamiamy się z tym, co robimy i nie mając dystansu do swojego życia, każde takie napomnienie, każde jakieś korygowanie, nie wszyscy tak mają oczywiście, bierzemy tak mocno do siebie i tak bardzo nie lubimy, kiedy ktokolwiek zwraca nam uwagę. Tak bardzo gdzieś włącza się w nas ta pycha, o tak powiedzmy, przecież ja dobrze lepiej wiem. I kiedy w swoim życiu przepracujesz to, kiedy w swoim życiu złapiesz ten dystans, do siebie, do tego, co robisz, do błędów, które popełniasz, kiedy zrozumiesz, że nie jesteś tym błędem, nie jesteś tą sytuacją, która jest zła. Kiedy zrozumiesz, że tak naprawdę nie chodzi o ciebie. Kiedy zrozumiesz, że popełniasz błędy, będziesz popełniał błędy, ale takie jest życie. Takie jest życie, w którym coś robimy i zdarzy nam się uchybić celu. Zdarzy nam się zrobić coś źle. Zdarzy nam się coś powiedzieć za dużo o jedno, dwa słowa. I tym elementem miłosierdzia jest to, kiedy dajesz szansę drugiemu człowiekowi. Kiedy przyjdziesz i mu powiesz: ej, zabolało mnie to, co powiedziałeś. Ej, tutaj to jest troszeczkę źle zrobione. Można by było to zrobić tak, tak i tak. Bardzo ważne jest to, żeby w takich sytuacjach, kiedy napominamy, kiedy korygujemy, robić to w odpowiedniej formie. Myślę, że trzeba się uczyć od najlepszych. Trzeba się uczyć od tych, którzy robią to w sposób doskonały. Dla mnie wzorem takiego człowieka, który korygował innych, ale żył w sposób doskonały, jest mój Pan, nasz Pan Jezus Chrystus. I dla mnie też wzorem są ci, którzy zostali w swoim życiu tak mocno przeciorani, tak mocno przeczołgani, że mają tak potężną pokorę w swoim życiu, że kiedy widzą, że inni popełniają błędy, to nie wytykają tych błędów, ale potrafią być dla nich takimi nauczycielami. Nie moralizatorami, ale tymi, którzy ich pouczą. Nie w celu, żeby siebie wywyższyć, ale w celu, żeby ich życie, życie tych, którzy są nieumiejętni, którzy czegoś nie umią, było piękniejsze, wspanialsze. I wiecie, i tu jest właśnie ten wyraz miłosierdzia, miłosierdzia względem drugiego człowieka.
Może oglądasz to przesłanie, może oglądasz to, co mówię i jesteś w czymś dobry, jesteś w czymś fachowcem. Ale zanim stałeś się tym fachowcem, musiałeś popełnić tysiące błędów. I wiele razy musiałeś usłyszeć słowa krytyki. Jeżeli w swoim sercu, w swoim życiu przepracowałeś to, jeżeli masz dystans do siebie, to jesteś tym, którego Bóg powołuje do tego, abyś szedł i czynił miłosierdzie. Abyś tych, którzy są nieumiejętni, nieumiejętnie żyją, pouczał, nauczał, abyś przynosił lekcje do ich życia. I myślę, że to jest takie przesłanie na dzisiejszy dzień. Nie bójmy się w taki sposób pełen pokory i pełen miłości pouczać, napominać, dawać dobre rady. Oczywiście tym, którzy tych rad szukają. Takie jest jeszcze słowo, które mówi: nie rzucajcie pereł przed świnie. I nawet jeżeli będziesz miał najlepszą radę i jeżeli druga osoba jest świnią i ją interesuje tylko to, żeby zapełnić swój żołądek i tak naprawdę nie szuka piękna, nie szuka dobra, nie szuka wzrostu, to szkoda rzucać perły przed świnie. Szkoda rzucać dobre rady przed ludzi, którzy tak naprawdę nie chcą tych rad. Ale rozejrzyjmy się dzisiaj wokoło i zobaczmy, kto dzisiaj szuka tego miłosierdzia. Kto dzisiaj ma serce ucznia i chce się czegoś nowego nauczyć. Dla tych ludzi poświęćmy dzisiaj czas. Poświęćmy te chwile, które przynoszą miłosierdzie przez pouczenie. Jeszcze mam takich parę poznań płynących prosto z ducha. Jedno poznanie do Roberta. Pan przychodzi do ciebie i naprawia ci twój prawy bark. Teraz weź swoją ręką, zacznij ruszać po prostu swoim prawym barkiem, sprawdź i oddaj chwałę Panu Bogu. Pan też przychodzi do wielu osób, między innymi do ciebie, Agnieszko. Masz problemy tutaj powyżej lędźwi z bólem kręgosłupa. Pan przychodzi i zabiera to zwyrodnienie, w ogóle zabiera ból z twojego życia i teraz doświadczasz ciepła w tym miejscu. Też Pan przychodzi do osób, które mają problemy z biodrami. Przychodzi do ciebie, Stanisławie, i przychodzi do ciebie, Karolu. To jest do Stanisława z lewym biodrem, a do Karola z prawym biodrem. Ale przychodzi też do dużo większej ilości osób. Też doświadczacie teraz takiego ciepła w tym miejscu. Też Pan przychodzi do Kasi, która ma skręconą prawą kostkę. Skręciłaś sobie tą prawą kostkę. Teraz widzę, mam taki obraz Jak w tenisa grałaś. Jak grałaś w tenisa, cofałaś się i skręciła ci się prawa kostka. Teraz ból odchodzi, opuchlizna ustępuje w imieniu Jezusa Chrystusa. Niech nasz Pan Jezus Chrystus będzie uwielbiony w tym wszystkim, co czyni w waszym życiu. Błogosławimy Cię, Panie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Miejcie dobry dzień. Zostańcie z Bogiem. Cześć.
Jesteś dobry, Ty jesteś wierny, w Tobie nasza siła, w Tobie nasza moc.